Mam dzisiaj dla Was osiem rowerów z O L X-a, które dosyć łatwo będzie skonwertować na elektryka. Od tysiąca czterystu do czterech tysięcy czterystu złotych. W tym przedziale będziemy się obracać. cztery z pełnym zawieszeniem i cztery hardtaile. Zaczynamy! Siema, siema, nazywam się Radosław Panas, ale i tak wszyscy do mnie mówią Taba. Zanim pokażę Wam rowery z O L X-a, małe ogłoszenie. Jest świetny, świetny elektryk na sprzedanie. Jest to Kona Coiler, wykonana przez Daro Design. Daro to jest gościu, który wysłał mi części do projektu ULEP. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z projektem ULEP, to zapraszam Was, tutaj będzie link. Daro wykazał się dobrocią serca i ja odpłacam się tym samym, dlatego pokazuję jego rower na sprzedaż. Rzućmy oko na Rebel Electric, na którym ten rower jest. Niedługo na Rebel Electric będzie też giełda, na którą będzie można wystawić swojego elektryka, jeśli będziecie chcieli go sprzedać. Rejestracja, wrzucenie swojego pojazdu nic nie kosztuje, dlatego na co czekacie? Wbijać na rebel myślnik electric kropka com. Więc wystarczy spojrzeć, mamy tutaj e, zdjęcia, no piękna maszyna. Zobaczcie, że ta puszka w środku mieści baterię bidonową. Super sprawa w ogóle. E, I wszystkie przewody, jest tutaj wszystko ładnie upchane. Zobaczcie, jak Daro wykonał tą ramę, dlatego że ta pucha jest wspawana bezpośrednio w ramę. No nie ma lipy. Daro ma warsztat ślusarski. Zobaczcie na te spawy. Wow! Wykonanie pierwsza klasa, naprawdę mi się to podoba. Yy, moi drodzy, przeczytajcie sobie opis, skontaktujcie się yy, z Daro. No, naprawdę, warto, warto, szczególnie, że Daro chce za niego naprawdę, naprawdę śmieszne pieniądze, osiem tysięcy pięćset złotych. To jest tak po kosztach, że osoba, która go kupi, zrobi normalnie deal życia. Już teraz mogę pogratulować przyszłemu właścicielowi, a my tymczasem przechodzimy do tych rowerów, które dla Was przygotowałem. Będziemy lecieć od najtańszego do najdroższego i zaczynamy od tego za tysiąc czterysta złotych. To jest G T Avalanche. E, bardzo fajna konstrukcja. Najpierw przejrzyjmy zdjęcia, więc, e, spójrzcie na to. E, gdzieś ta rama zawsze mnie inspirowała. Nawet był moment, w którym chciałem kupić taki rower do elektrycznej kuźni. Bardzo mi się podoba ten styl. Poza tym te G T-ki dobrze mi się kojarzą, bo jeden z moich kolegów kiedyś, kiedyś taki miał i podobał mi się zawsze ten rower, szczególnie ten tylny widelec tutaj. Spójrzmy, co my tu mamy.
Okej, na Deorze, korba z Deorą to jest fajna rzecz. Widzę, że nawet jest przerzutka S L X. No, wygląda zdrowiutko, fajnie. Fajnie. Zobaczcie, że to jest dobry rower do przeróbki na hub drive'a, dlatego że mamy tutaj haki, a nie pełną ośkę. Praktycznie wszystkie rowery w dzisiejszym zestawieniu będą mieć haki, także wszystkie będzie można przerobić na hub drive, poza ostatnim, ale ten ostatni to dojdziemy do niego za chwilę. Zobaczcie, że mamy hydrauliczne hamulce. Co prawda ja nie wiem, jak one działają. Pewnie zazwyczaj stare hydrauliczne hamulce wymagają trochę dopieszczenia. Trzeba je albo odpowietrzyć, albo dodać, oddać do serwisu, który wymieni płyn i je odpowietrzy. Warto o nie zadbać, dać im troszeczkę serducha i zazwyczaj działa to nieźle. Ja sobie wszystkie oczywiście opisy czytałem, wygląda to całkiem nieźle. E, mamy tu, ta rama jest w rozmiarze L. Ciekawostką jest właśnie ten amortyzator. Tutaj sprzedający podał link, ja sobie pozwoliłem zobaczyć. No i wygląda to całkiem niegłupio, sto milimetrów skoku. E, jest to amortyzator, który, który ma zamkniętą kadź olejową, e, ma też sprężynę powietrzną, więc można go sobie dopompować do swojej wagi i będzie bardzo wygodny. Wygląda naprawdę fajnie. Sprzedający napisał, że posiada go osiem lat i to wzbudza moje zaufanie. Nie? Jakby przeczytajcie sobie sami, nie będę wam czytał tego na głos, wiadomo, o co chodzi. Przechodzimy dalej. Kolejnym rowerem jest Le Grand. To już taki bardziej miejski rower dla kogoś, kto chce fajnie wyglądać, mieć wygodną, wyprostowaną pozycję. Naprawdę na miasto wygląda bardzo fajnie. Oczywiście ma kilka wad, o których będziemy mówić teraz. Więc przede wszystkim to jest rower, który ma hamulce szczękowe. To nie są tarcze. To trochę problem, e, dlatego że rowery elektryczne na ogół e, no, powinny mieć hamulce tarczowe, dlatego że większa prędkość to i powinno być lepsze hamowanie. Niestety hamulce szczękowe nie są w tym najlepsze ze względu na to, że wpływa na nie wiele czynników typu e, prost, proste koło, e, siła hamowania. Mm, można pokombinować i wstawić jakieś drogie hamulce szczękowe, tutaj je wymienić, wymienić też klocki, e, może wstawić takie adaptery, kiedyś się nazywały booster, to jest taka podkowa, która przytrzymuje ramę, ewentualnie przedni widelec, żeby on się nie rozginał w trakcie naciskania hamulca, hamowania. Można też pokusić się o hamulce szczękowe hydrauliczne, na przykład marki Magura, ale nie o tym dzisiaj. Oglądamy na razie ten rowerek, więc mamy tutaj przedni amortyzator, mamy też przerzutki w tylnej piaście, to znaczy, że jeśli chcemy tutaj zamontować silnik typu hub drive, to będzie musiał być to silnik w przednim kole i wtedy musielibyśmy zrezygnować z oryginalnego dynamo, które zasila przednią lampkę. Hmm, dla niektórych problem, dla niektórych nie. E, musicie o tym wiedzieć. E, Nie chcę tutaj, żeby to zostało pominięte. Na pewno właśnie widać, że trzeba zmienić te hamulce, bo już same te klamki mówią mi, że to hamować nie będzie. Jeśli chcecie taki rower przerobić na elektryka, wymieńcie w nim hamulce. To, co mi się podoba, to jest to, że mamy tutaj wygodną pozycję, duże siodło i nawet jest tutaj sztyca amortyzowana, ale nie jest to sztyca, którą mógłbym polecić, dlatego że zwróćcie uwagę, że ta sztyca chodzi, po prostu wchodzi rura w rurę i to wcale nie jest jakieś super rozwiązanie. Dobrym rozwiązaniem są te sztyce Suntoura, może od razu Wam je pokażę, czyli Suntour N C X. Jak ktoś popatrzy na tą cenę, czyli trzysta siedemdziesiąt złotych, trzysta pięćdziesiąt złotych, to powie: ła, Taba, tyle pieniędzy za sztycę? I ja wtedy powiem: tak, warto. Jeśli macie rower bez tylnego zawieszenia, jeśli jest to rower sztywny, bardzo polecam to rozwiązanie. Dużo to pomaga i sprawia, że no, dupa tak bardzo nie boli, za przeproszeniem. Wracamy do naszego Le Granda. Bardzo ładna to jest konstrukcja dla kogoś, kto chce przemieszczać się po mieście. Bateryjkę bym tutaj zamontował na tylny bagażnik, silnik w przednie koło i mamy gotowe. Zobaczmy tutaj, opis jest niezbyt wymagający. Polecam się skontaktować, przysiąść się do tego roweru przed zakupem, żeby wiedzieć, czy Wam to pasuje. My przechodzimy dalej, mam dla Was tutaj Krossa. To jest całkiem fajna konstrukcja, tysiąc osiemset czterdzieści siedem złotych. Tak wyceniła swojego Krossa pani Małgorzata, napisała hamulce hydrauliczne i to prawda. Gdy przerzucamy zdjęcia, w ogóle zobaczcie, te pierwsze zdjęcie jest ładne, robione w deszczu, ale wygląda to bardzo stylowo. Patrzymy, taki czarny, cały czarny z białymi naklejkami, wygląda naprawdę groźnie. Mamy tutaj hak na tylnym kole, czyli możemy sobie zamontować silnik typu hub drive z tyłu. Fajna sprawa, ja bym właśnie tak zrobił. Rzućcie okiem na ofertę Nexuna, oni mają teraz niezły kocioł. Jest początek sezonu, moi drodzy, także jeśli chcecie, jeśli myślicie o przebudowie jakiegoś roweru na elektryczny, o zbudowaniu elektrycznego e-bike'a, no to spieszcie się, bo ich stany magazynowe, tylko oni je uzupełnią i, i nie ma. I tak, dlatego trzeba szybko reagować. Pamiętajcie też, że z kodem Taba na rowerze macie pięć procent zniżki na cały asortyment. Ja też dostaję za to jakąś małą prowizję, żebym mógł dalej realizować kolejne projekty, także pomagacie mi też, jeśli kupujecie z tym kodem. Przekażcie ten kod znajomym, jeśli oni robią zakupy. Dobra, koniec tej reklamy i jedziemy dalej. Patrzymy na ten rower. Co my tu mamy? Przede wszystkim hamulce hydrauliczne, tak jak jest napisane w tytule. Bardzo fajna rzecz, bardzo wa- ważna rzecz. Widać, że jest trochę doinwestowany, nawet zobaczcie, kierownica Kona, nawet gripy są jakieś troszeczkę inne. Widać, że ktoś zadbał o ten rower. Wygląda nie najgorzej, cena też zachęca. Opis dosyć krótki, to jest L K na dwudziestosiedmiu i pół calowych kołach. Kontaktować się z panią Małgorzatą i e, myśleć o tym sprzęcie. Wygląda fajnie, bo tutaj zobaczcie, bidonówka zmieści się, uj, będzie mieć duży zapas i tak bym właśnie polecił. Przechodzimy do kolejnego roweru i to będzie pierwszy full na naszej liście, wyjątkowo tani. Widzę właśnie, że już się pomyliłem, bo miałem je ustawić cenami, a tu proszę, tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Strasznie mało, bardzo mało. Natomiast no, zwróćcie uwagę, że to jest starowina. Jest bardzo stary full, na tyle stary, że jeszcze ma właśnie hamulce szczękowe, których ja nie lubię, ale no właśnie tak jak mówiłem wcześniej, są jakieś obejścia, można tutaj, można tutaj pokombinować i tak bym polecił w tym przypadku. No bo sama baza, jej cena jest na tyle fajna, że zachęca do zakupu. Zwróćcie uwagę, że tutaj ten trójkąt jest na tyle duży, że też spokojnie wejdzie bateria bidonowa. Bateria bidonowa jest o tyle dobra, że klik i możemy wypiąć tą baterię z szyny, przynieść ją sobie do domu i ją podładować. To jest ważna rzecz. Poza tym ja uważam, że baterie bidonowe wyglądają schludnie i zgrabnie, nie zmieniają roweru w motocykl, nie zabudowują go, nie są aż takie ciężkie jak te pełne obudowy. Dlatego ja bardzo polecam. Zobaczmy zdjęcia, nie ma ich niestety zbyt wiele, ale mamy tutaj Fox Float z tyłu jako damper. Fajny na powietrze, natomiast wiem z doświadczenia, że jak kupujecie taki rower, który ma powietrzną amortyzację, warto by było oddać ją na serwis, żeby przed zaczęciem użytkowania tego roweru mieć pewność, że te amory chodzą tak jak powinny, żeby był wyczyszczony, przesmarowany i chodził tak jak był zaprojektowany na samym początku. Pamiętajmy też, że jest to no, starowinka, nie jest to nowa, nowka sztuka, więc miejcie jakiś zapas finansowy na to, żeby w nim coś jeszcze zmienić, ulepszyć i tak dalej. No w tym przypadku na przykład te hamulce szczękowe i serwis amortyzatora tylnego, może i przedniego. Co mamy w opisie? Nie za wiele. Pisać, kombinować, próbować, kupować, konwertować. Myślę, że z tego będzie fajny elektryk. Jedziemy dalej. Kolejny full w tym zestawieniu. Myślę, że ten jest jeszcze starszy. dwa i pół tysiąca złotych do negocjacji. Przyznam Wam szczerze, że zainteresowałem się tym rowerkiem na tyle, że patrzyłem, jak wyglądają ceny na Allegro i na Allegro tego Gianta X T C można kupić za dwa tysiące złotych. Um, hmm. Dlatego tutaj dwa i pół tysiąca to trochę dużo według mnie, jak za tą starowinę, ale w porównaniu do poprzedniego roweru mamy tutaj hamulce tarczowe i to już jest duży plus. Jest też duża szansa, że w tą ramę też będziemy mogli zmieścić bidonówkę. Widzę tutaj, że te montażówki na bidon są bardzo nisko, więc prawdopodobnie trzeba będzie w nim wywiercić kolejne otwory i zrobić nitonakrętki, żeby ta bidonówka siedziała, ale wygląda to obiecująco. Przeglądamy zdjęcia, no cieszy mnie właśnie to, że są hydrauliczne hamulce, jest też powietrzne zawieszenie RockShoxa z przodu, Mamy hak z tyłu, więc no, montujemy tutaj hub drive'a. Moglibyśmy to zrobić i prawdopodobnie ja bym tak polecił. On będzie się nieźle spisywał z hubem, jak i z midem, z racji, że to full wjedzie wszędzie, więc od Was zależy. Z tyłu też mamy damperek powietrzny, no i tak jak ja Wam mówiłem, ja polecam od razu je przeserwisować, więc zostawcie sobie jakieś pieniążki na serwis od dwustu do trzystu, czterystu złotych, zależnie od Amora, więc no, to nie są tanie rzeczy, no ale trzeba się tam trochę nabawić, rozebrać, przeczyścić, wymienić uszczelki, odpowiednio nasmarować, to musi być już wprawiona ręka. Jedziemy dalej. Kolejnym rowerem jest totalny sztywniak. Nie ma amortyzacji ani z przodu, ani z tyłu. Ale za to, jak on wygląda? Moi drodzy, coś jest w tym rowerze takiego, że bardzo mi się podoba. W opisie gdzieś tutaj znalazłem taką informację, że to jest retro modern. Zobaczcie, czyli taki niby stary, niby nowy, fajnie wygląda. Przejrzyjmy zdjęcia. No widać, że osoba, która robiła zdjęcia, dbała o to, żeby te detale wyglądały fajnie, chociaż już moim oczom pokazuje się bardzo podstawowy osprzęt. Um, no ale dobra. Jedźmy dalej, patrzmy, rama L K, bardzo ładnie wyglądająca, widać lakierek. No Marin to też jest marka sama w sobie. Szkoda, że mamy tutaj sztywny widelec, no ale to jest rower z myślą o tym, żeby lekko pedałując, szybko przemieszczać się, żeby nie pompować amorów, żeby ta siła, którą wkładamy w pedałowanie, szła bezpośrednio na przyspieszenie. Bardzo minimalistycznie, szeroka, duża kierownica. E I co ciekawe, mamy tutaj hamulce tarczowe, ale mechaniczne. Niektóre hamulce tarczowe mechaniczne działają nie najgorzej i warto je zostawić. Ale ja osobiście chyba wolałbym od razu iść w jakieś hamulce hydrauliczne. Pewnie bym kupił jakieś nowe, niedrogie Shimano. Mam to sprawdzone. Powiem Wam, że tak naprawdę czterysta do czterystu pięćdziesięciu złotych i macie nowe, świetnie działające hamulce. Także to jest taki rowerek typowo na miasto, nie na ścieżki leśne, a, a, ale taki typowo na ścieżki rowerowe, płaski teren i szybkie śmiganko. Wygląda fajnie. No, doczekaliśmy się sprzętu, który ja chętnie bym przygarnął do siebie. To jest Commencal Meta pięćdziesiąt pięć. Niestety ta rama wygląda ciasno i wydaje mi się, że może być problem z zamontowaniem bidonówki. Oczywiście baterie bidonowe też wychodzą w różnych rozmiarach. Mniejsze, większe. Tutaj może. Może by się zmieściła mniejsza bateria, ale nie chcę tutaj Wam gwarantować. Osoba, która faktycznie zainteresuje się tym rowerem, niech nie kieruje się tym, że na pewno wejdzie tu bidonówka. Trzeba by było skontaktować się z panem Oskarem, żeby nam to zmierzył. E, na przykład na Nexunie dostaniecie szablony właśnie różnego rodzaju bidonówek. Trzeba to wydrukować na kartkę papieru, skleić razem, przyłożyć do ramy i wtedy będzie wiadomo, czy tam wejdzie bidonówka. tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Nie ma napisane do negocjacji. Ja chyba bym nawet nie negocjował, bo tutaj nawet jest dropper, czyli sztyca, która, e, którą można opuścić. Widzę, że ma tutaj taki język pod siodłem, więc jest to dropper bez e, manetki, tylko po prostu pod siodłem łapiemy e, tą wajchę i opuszczamy siodło w dół w terenie. Świetna sprawa. Mam w B M C ku i bardzo, bardzo korzystam i myślę, że każdy kolejny mój rower, którym jeż-, będę jeździł po lesie, w terenie, będzie właśnie mieć dropper. Ja ogólnie bardzo lubię te Commencal mety, dlatego że mają taki jeden fajny, grubaśny wahacz na tył i to mi się podoba. Dodatkowo z racji, że jest to dosyć stara konstrukcja, tutaj też wejdzie silnik hub drive. Zobaczcie, mamy tutaj zwykłe haki. Równie dobrze możemy tutaj sobie wrzucić mida. Zobaczcie, że ten rower wygląda bardzo fajnie, jest taki mięsny, ma ładnego Foxa z przodu. To jest Fox, jaki to jest? trzydziestka dwójka? Tak, trzydziestka dwójka na powietrze. Fajny osprzęt, fajny rowerek. No myślę, że na elektryka jak znalazł. I za te pieniądze myślę, że to dobry deal. I na sam koniec najładniejszy rower w naszym zestawieniu, Cube Fritzz H P A Pro. Ojej, jaka długa nazwa, ale pod tą nazwą kryje się bardzo, bardzo zgrabny, fajnie wyglądający rower, który niestety możemy przerobić tylko na mid-drive'a. Um, na ogół myślałem, że w tym zestawieniu nie pokażę Wam rowerów z sztywną tylną osią, ale no kurczę, ten Cube zasługuje na to, bardzo mi się podoba. Fajna jest to konstrukcja um, i gdy chcecie taki rowerek, którym będziecie latać po lesie, jeśli chcecie go skonwertować nie na motorower albo skuter elektryczny, tylko na coś lekkiego, na czym będziecie sobie fajnie, lekko śmigać, to to jest dobra droga. cztery tysiące czterysta złotych. To jest już drogo, to jest trochę pieniędzy, ale mamy tutaj na przykład hamulce S L X na tył. Mega fajnie. Z przodu jest chyba jakiś inny hamulec, widziałem w opisie. Z przodu jest Formula C jeden, też bym na S L X-a zmienił. I mamy tutaj tak, z przodu Foxy, z tyłu Foxy, więc no robi mnie, robi mnie ten sprzęcik. Jeśli chce, chcielibyście go sobie przerobić na mida, to ja pewnie bym ładował od razu do niego T S D Z z zewnętrznym oprogramowaniem. Kombinowałbym, żeby był jak najbardziej przypominający fabryczne elektryki. Patrząc na trójkąt, wydaje mi się, że zmieściłaby się tutaj nieduża bateria bidonowa, tak mi się wydaje, ale cały czas, tak jak w poprzednim przypadku, no trzeba by było e, najlepiej wydrukować szablon i przymierzyć. Wolałbym, żebyście nie kupowali w wierze, że o, Taba powiedział, że wejdzie, to wejdzie.
Tutaj fajnie jest, że ten damper jest po zewnętrznej stronie, jest jakby za tym trójkątem, kiwak tak samo, więc ta przestrzeń w środku jest dosyć em, bezpieczna do tego, żeby zamontować tą baterię bidonową. No i wygląd, no podoba mi się ten wygląd, podoba mi się ten wygląd. Ja myślę, że na tym skończymy, bo to właśnie już było osiem rowerów z O L X-a. Który z nich Wam się podoba? Czy któryś na tyle Wam się spodobał, że faktycznie go kupiliście? Jeśli tak, to skontaktujcie się ze mną, gdy go już przerobicie na elektryka. Będzie mi miło, będzie mi miło, że ten film zainspirował kogoś na tyle, że kupił rower, przerobił go na elektryka. Ja chętnie go pokażę na jednym z kolejnych odcinków. W ogóle jeśli podoba Wam się taki format, to możemy zrobić kolejny film na przykład rowerów super tanich. Tak już wydaje mi się, że będziecie chcieli to też zobaczyć, czyli na przykład rowerów do tysiąca złotych, które można by było przerobić na elektryka. Na zewnątrz zaczyna się robić pogoda. Mnie to strasznie cieszy, dlatego że no, zaczniemy nagrywać filmy na zewnątrz i właśnie to będzie to. Mam też dla Was sporo przygotowanych materiałów, ale nie chcę nic zdradzać. Ten sezon będzie naprawdę gruby, to będzie coś zupełnie nowego, ale ja już się nagadałem. Moi drodzy, na tym będziemy kończyć. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.